Nie mam do końca głosu, nie wiem dlaczego. Jestem tu, żeby powiedzieć o Warszawie. Chociaż tak naprawdę nie Warszawa jest bohaterem Warszawy. Nie wiem, jaki zrobić do tego wstęp. I nie będę pewnie patrzeć często w kamerę, bo się nie czuję. Wróciłam bardzo szczęśliwa i bardzo wdzięczna, bo dla samej siebie też dużo, dużo wdzięczności nabrałam z tego względu, że to jest tak, jak ludzie są pokrzywdzeni w życiu. Nie wiem, ludzie narobili im dużo złego. Spoiler alert, będę na pewno płakać. Ludzie narobili ludziom dużo złego i jak tak się dzieje, to po prostu człowiek traci zaufanie, dystansuje się mocno i przez to, że się dystansuje i przez to, że tak próbuje się odciąć i jest taki zbyt ostrożny i w pewnym momencie ma jakąś taką traumę i unika pewnych rzeczy, to nie daje samemu sobie szansy na spotkanie tych dobrych ludzi. Ja tak robiłam. Ja tak robiłam. I właściwie nie spotykałam się, dalej się nie spotykam, bo dalej się boję, ale nie spotykałam się z ludźmi, których poznałam przez internet, bo ja ich nie znam. Ja z nimi piszę, ale ja ich nie znam. Nie wiem, czego mogę się spodziewać. Poza tym ludzie zawsze mają jakieś oczekiwania i przychodzą i mogą na przykład... To może nie wyjść. Ja się bardzo boję takich rzeczy i boję się tego, że... Boję się tego oceniania. W każdym bądź razie. Boję się tego. Ale znalazła się osoba... Dawno nie czułam, żeby ktoś tak dbał o coś. I ja nie mam o tym mówić w ogóle. To jest po prostu piękne, że znajdują się osoby, które nawet jeśli ja nie wierzę i dystansuję się i nie daję sobie szansy, nie daję tej osobie szansy, a być może jest tego warta, żeby pojechać, spotkać się i tak dalej. Ja nie daję szansy, ale ta osoba tak bardzo się stara i próbuje, że naprawdę trzeba zrobić co nieco, żebym ja się zgodziła. Bo ja no naprawdę nie spotykam się z nikim, więc było dużo rozmów. Sama teraz nie wiem nawet, jak do tego doszło. Ale koniec końców napierała tak długo, <laughs> że ja nie wiem, ja w pewnym momencie kupiłam bilet na pociąg i zaraz byłam w pociągu. I ja nigdy czegoś takiego nie zrobiłam, jeśli mam być szczera. Ja jestem osobą spontaniczną, ale jeśli robię coś sama. Ja nie lubię wiązać, znaczy nie lubię, nie potrafię wiązać spontaniczności z ludźmi. I wyglądam jak gówno, ale ja spałam właśnie 15 godzin po tych całych podróżach i tak dalej, nieważne. I pojechałam do Warszawy. Było powiedziane, że ja muszę tylko przyjechać, że nic więcej nie trzeba. I naprawdę bardzo się, ale naprawdę, <laughs> naprawdę strasznie się bałam.
Ja nie płaczę ze smutku, to jest ze szczęścia wszystko. Ze szczęścia i może troszkę, no nie wiem, z własnej głupoty chciałabym powiedzieć, ale to nie jest głupota, to właśnie zaczynam działać chyba w drugą stronę. Nie wiem, o czym mówiłam. Byłam tam też z Bu, ale tu nie o Bu chcę mówić, bo to nie, bo to mówię bardziej o gospodarzu całego zjazdu. Ja mam straszne anxiety w życiu. I dużo ludzi nie bierze to na poważnie. Naprawdę nie biorą tego na poważnie i robią rzeczy, mimo że ja proszę, żeby nie robili. Albo robią rzeczy nieświadomie. Albo po prostu życie się toczy i pewne rzeczy trzeba przeżyć, ale źle się to dla mnie wtedy dzieje i kończy. W każdym bądź razie przyjechałam około godziny 12:10. Byłyśmy umówione tak, będę mówić o kogo chodzi, bo na Facebooku i tak na pewno wszyscy wiedzą, bo są zdjęcia otagowane i tak dalej. Bo miała przyjechać o 13:40 i Marona miała przyjść po nas obie. Ja się czułam bezpiecznie, że nie będę sama, jak przyjdzie. Nie wiem, czego się bałam. Naprawdę nie, to jest bardzo irracjonalny jednak w tym momencie strach. No w każdym razie ja przyjechałam i pociąg się spóźniał. Ja się czułam jeszcze gorzej siedząc tam sama. Ja czułam jeszcze gorzej siedząc tam sama, a więc napisałam do Marony, że ja już jestem i że czekam i że siedzę. I napisała do mnie tylko tyle, że już biegnie po mnie. <laughs> Ja wpadłam w taką panikę. Ręce mi się trzęsły. Siedziałam tak. I nie potrafiłam nad sobą zapanować. Przez pierwsze 15 minut nerwowo się rozglądałam po wszystkich peronach. A potem uznałam, że nie, no ja nie, bo nie wysiądę nerwowo, więc zaczęłam grzebać w aparacie, uznałam, że dobra, najwyżej mnie znajdzie, ja będę udawać, że robię coś ważnego. Ale zadzwoniła na snapie potem. I miałam problem z oddychaniem. <laughs> Anxiety jest straszne. Miałam problem z oddychaniem, ale w koniec końców się spotkałyśmy. To jest bardzo dziwne uczucie. Bo przytuliła mnie mocno, ale to było takie dziwne. Dziwne to było, bo ja jej nie znam. Teoretycznie. Bo ja w życiu jej nie widziałam. Ale w jednym momencie po prostu <laughs> wszystko pękło. Nie było strachu. Nie było niepewności. Może było trochę awkward na początku. <laughs> Ale nie wiem.
To jest trochę tak, <laughs> jak się wpuszcza dziecko do domu strachu. Załóżmy, że coś takiego istnieje, że jest dom strachu. I to dziecko jest strasznie przerażone, że coś najgorszego go tam czeka. A wchodzi i <laughs> widzi Hello Kitty. I jest zupełnie inaczej, niż się spodziewało, a no nie wiem, i cholernie się bało. To było bardzo dziwne. Ja prawdopodobnie będę płakać przez cały film, więc jeśli cię to drażni, to wyjdź. Bo to jest dopiero początek. W każdym razie na początku było rzeczywiście awkward, bo ja nie wiedziałam, co ja mam robić. Robiłam zdjęcia, czekałyśmy na tą Boo, potem przyjechała Boo, już było lepiej. Miałam dla niej prezent, dla Marony. Poprosiła mnie o zaufanie. Prosiła mnie o zaufanie i jest taka fajna animacja. Nazywa się Drżące Trąby. I w Drżących Trąbach był taki fajny moment, że jedna postać do drugiej przyjeżdża do domu z siekierą. I ta druga, zamiast się obrazić, to mówi: przyjechałeś do mnie z siekierą, <laughs> więc nie jestem ci obojętny. I <laughs> tak sobie pomyślałam, nie jest mi obojętna. <laughs> Bardzo głupi pomysł, ale to też miało taki drugi fajny podtekst, że jednak w jakiś sposób metaforyczny oddaję jej własną broń. Nie mam zamiaru się ukrywać i spróbuję zaufać. I wcale nie żałuję. Robiłam tą siekierę z kartonu. <laughs> Tak żałośnie zrobiłam ją z kartonu. Chyba nie mam zdjęcia jej. Przywiązałam ją wstążką i dałam. Potem poszłyśmy na miejsce, gdzie miałyśmy mieszkać. Tak trochę się plątałyśmy. Ja miałam straszne anxiety, jak mi mówili o jakiejś niespodziance. Bu z Maroną wcześniej jakieś konszachty robiły. Ja tego nie lubię, jak to się robi przy mnie. W sensie, można robić konszachty, ale jeśli ja o tym nie wiem, bo jeśli ja wiem, to ja wysiadam nerwowo i to bardzo. Można mi zadawać jakieś zagadki, ale nie, że konszachty, bo ja nie. Ja się wtedy bardzo, ale to bardzo boję, zwłaszcza, że przyjechałam do obcego miasta, do praktycznie obcej osoby, mimo że staram się jej zaufać. Ona znika z Bu za drzwiami. Każe mi się zająć sobą i znika za drzwiami z Bu. I słyszę jej śmiech i ja wiedziałam, że to robią coś fajnego, bo to było mówione, że to jest coś dla mnie. Ale w mojej głowie były jakieś straszne wizje. Dzwoniłam do Kwasa, żeby się jakoś rozproszyć, żeby tylko nie myśleć. A tak mi się ręce trzęsły. Naprawdę strasznie mi się ręce trzęsły. I nie miałam nad sobą zapanować. Kiedy skończyły, chciały mnie tam zaciągnąć, ale ja nie czułam się w stanie. I tu się zaczyna moment, <laughs> przez który płakałam na peronie przez pół godziny i przez który płakałam w pociągu. Bo w życiu chodzi o małe rzeczy.
W życiu chodzi o małe rzeczy. <laughs> I o pamięć o tych małych rzeczach. Ja nie mam pojęcia kiedy i a propos jakiej rozmowy, ale mówiłam Maronie, że moja osiemnastka była bardzo beznadziejna, bo właściwie jej nie pamiętam, bo nic się właściwie nie działo. Że to trochę przykre. I powiedziałam jej o tym. I ona to zapamiętała. I to jest piękne, bo ja weszłam do tego pomieszczenia, bo mnie wprowadziła. Już na drzwiach zobaczyłam Tedama. I w pokoju... <laughs> I w pokoju Marona czekała z sałatą na talerzu. <laughs> Z świeczkami wbitymi w sałatę. <laughs> Ale te świeczki to było 60, nie 18, ale to nieważne. Cała ta sałata już była w wosku. Pod sufitem była jakaś girlanda w ogóle. Na ścianach były jakieś szalone rzeczy. Wszędzie były księżniczki. <laughs> I były tam też konie. Nie mogę nad sobą zapanować. I ja naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatnio ktoś tak zadbał o coś. Zadbał o mnie, że coś zrobił dla mnie takiego. Ale wyglądam brzydko, jak płaczę. Naprawdę niewielu ludzi sobie dzisiaj stawia jakiś taki trud, żeby rzeczywiście drugą osobę tak uszczęśliwić. Tak ludzie się przyjaźnią i są ze sobą na zasadzie okej, jesteśmy, ale każdy raczej zajmuje się sobą i dba o siebie. Ale nie zastanawiamy się nad tym, jak drugą osobę uszczęśliwić. I Marona zdała sobie ten trud. I ja strasznie mnie to rozczuliło, że naprawdę ktoś o mnie dba w taki sposób. Nie będę opowiadać reszty wyjazdu, bo ja mam moje materiały z tego, mamy zdjęcia, mamy filmy. Coś tam robiłam, kręciłam, jak sobie przypomniałam. Były tam balony z Tomasem. Oh, wszystko było w ogóle bardzo powiązane z prywatnymi żartami, to też kazało myśleć, że pamięta nie tylko o tej 18, ale o wielu innych rzeczach. No nie wiem, to było strasznie takie urocze dla mnie. I wstrząsnęło mną to bardzo. Wstrząsnęło mną to bardzo, bo ja czuję, jaką ja mam wartość sama dla siebie. Ja się bardzo cenię, ale nieczęsto czuję to od innych ludzi, że dla nich jestem jakoś warta. I w tym momencie mną wstrząsnęło, że jednak dla kogoś kimś jestem. Muszę być, bo to nie ma opcji, żeby ktoś robił takie rzeczy dla nikogo. Dla kogoś, kto jest <laughs> obojętny. Dlatego też płakałam pół godziny na peronie. Płakałam, bo <laughs> sobie przypomniałam, że jej dałam tą siekierę i że fajnie, że ona coś ma ode mnie, ja mam coś od niej. Bo miałam spakowanego konia, którego nazywam Herman. Spakowałam go do torby i brałam go do domu, tak jak resztę rzeczy. I to pożegnanie było straszne, bo ja bardzo nie chciałam jechać do domu i ona też nie chciała jechać, ale trzeba było.
I przez cały wyjazd szukaliśmy gołębi, tak żeby móc sobie z nimi zrobić zdjęcie. A to jest kolejny prywatny żart a propos piaskowego gołębia. Chcieliśmy zrobić sobie zdjęcie z gołębiami i nigdzie nie znaleźliśmy, tym bardziej piaskowego. Kiedy Marona odeszła, poszła sobie, to ja naprawdę, tak naprawdę było wszystko w porządku, dopóki nie przyleciał piaskowy gołąb. <laughs> Bo tak szukałyśmy go w innych celach niż o których ja pomyślałam, ale przyszło mi do głowy, że to irracjonalne, że on się pojawił dopiero jak Marona odeszła i zawsze kiedy widziałam piaskowe, to <laughs> sobie myślałam o tym opowiadaniu. A teraz kiedy będę widzieć piaskowe, będę myśleć o Maronie. O samej Maronie. I o tej przenośni. Ten gołąb mi dał tak strasznie do myślenia. <laughs> I płakałam pół godziny przez gołębia. Nie wiem, czy to chore. W każdym razie tak zaczęłam sobie zbierać to do kupy w głowie. <laughs> Rozliczać sobie w głowie każdy drobiazg. I płakałam właśnie z tego powodu, że jestem dla kogoś tak bardzo ważna. I mam wrażenie, że jestem dla kogoś tak bardzo ważna pierwszy raz w życiu. <laughs> Że jestem tak bardzo ważna może jeszcze tylko dla mamy. To jest strasznie emocjonalne dla mnie, bo się bardzo wiele zmieniło. I Marona się mnie też pytała, że jak się czuję. Cały czas się mnie pytała, jak się czuję. Nikt wcześniej się mnie nie pytał, jak się czuję. Ludzie się już nie pytają o takie rzeczy. Teraz się ludzie pytają, ile kto zarabia, co robi za miesiąc, do jakiej pracy idzie, czy studiuje, ale nikt się nie pyta, jak kto się czuje. I ja nie wiedziałam, jak się czuję, bo to jest tak, jak się ma wypadek, a i na przykład odcięło ci nogę. <laughs> Użyłam takiej metafory i to brzmiało okrutnie, <laughs> wszyscy zaczęliśmy się śmiać, ale to jest tak, że ma się wypadek, odcięło ci nogę, ale ty jeszcze o niej nie wiesz. W sensie tak jest, że jak się nie zauważy, że ci odcięło nogę, to ona jeszcze nie boli. I byłam w takim momencie, że nie wiedziałam, czy mi odcięto nogę, czy nie. I czekałam na moment, kiedy się zorientuję, jak tak naprawdę sytuacja wygląda. I może już na peronie zaczynałam rozumieć, ale zrozumiałam w pełni, jak wylądowałam we własnym łóżku, że nie odcięto mi nogi. Miałam wrażenie wręcz, że moje własne kończyny, te poprzednio odcięte przez jakieś inne relacje, że one się, ja nie wiem, odrastają, to nie jest możliwe, ale to jest metafora. Że kończyny poprzednio odcięte odrastają. I że jest dobrze. Jest tak, jak być powinno w końcu. I poczułam naprawdę taką straszną wdzięczność i szczęście, które no wylewa się aż.
Herman jest dmuchanym koniem i on jest tak brzydki. <laughs> Jest tak brzydki. W każdym razie strasznie się cieszę, że dałam szansę samej sobie. Że spróbowałam. I cieszę się, że Marona nie odpuściła. Miała wiele okazji i były momenty, kiedy myślałam, że odpuści. Tak jak wszyscy inni. Bo kiedy ludzie usłyszą nie, albo nie wiem, to odchodzą. Odpuszczają sobie. Ale Marona męczyła mnie tak długo, aż usłyszała tak. Ja teraz tylko tak po cichu myślę i proszę. Nie wiem kogo. Nie wiem kogo proszę, ale mam tylko nadzieję, że tak już zostanie. Że... Znaczy się, bo ja już jestem bardziej otwarta, że już Maronie częściej powiem tak niż nie. Albo nie wiem. Chociaż nie wiem, mówię bardzo często. Ale mam nadzieję, że tak już zostanie, że już będzie dobrze. Że nie zniknie z mojego życia osoba, przy której odrosły mi ręce. Ale nie, naprawdę to było bardzo duże przeżycie, dosyć historyczne, że ja zrobiłam coś takiego, czego w życiu bym wcześniej nie zrobiła. Nie będę więcej nic mówić, bo nie chcę więcej mówić. Bo reszta to już jest dosyć prywatna, ale wiem, że Marona będzie to oglądać, więc dziękuję. Bo chyba nie zdążyłam tego tak szczerze powiedzieć, ale ty też wiele rzeczy nie powiedziałaś tak wprost. Kiedyś do tego dojdziemy, że będziemy <laughs> rozmawiać tak w pełni szczerze. Ciężko jest w cztery oczy dobrać pewne słowa. A poza tym to ja pierwsza zaczęłam płakać na peronie. Ja nie wiem, ja nie potrafię mówić tak ważnych rzeczy bez łez. A jak pojawiają mi się łzy, to już człowiek nie wie, co robić. A poza tym mnie nauczono nie płakać przy rozmowie. Wina ojca. To jest nic złego, ale nauczono mnie, że to jest słabość i że nie można tego okazywać, że nie można. Więc no nie wiem. Tak czy siak się rozpłakałam na peronie. Dziękuję. Dziękuję, że mnie zmuszałaś. Zmuszałaś, że nalegałaś i że się nie poddałaś i że bałaś tak bardzo o to wszystko. Ta troska jest we wszystkich jakichś głupich drobiazgach, i głupich, i niegłupich. Nigdy wcześniej nie jadłam sushi. I dobrze o tym Marona wie. Nie pijam alkoholu. I to się zbiera w taką całość. Całość, która potem kończy się wdzięcznością. Więc dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i kocham. I naprawdę dziękuję za te 3 dni. Dziękuję też Bu, która tam była, bo <laughs> pewnie gdyby tam Bu nie było, to mogłoby tak być, żebyśmy spędziły te 3 dni trochę bardziej poważnie, albo sztywno, albo no nie wiem. A to, że obecność Bu była przy tym wszystkim moim pierwszym razie ze wszystkim, to jakoś spowodowało, że się jeszcze bardziej rozluźniłam. Ale już jest dobrze.